Siemanko, z tej strony Esceh, znajdujemy się dzisiaj w Medicannie w Wodzisławiu Śląskim, a ja się tu znalazłem, żeby pokazać wam, jak się kręci jointa. Proste, oczywiście chodzi nam tutaj o legalnego jointa CBDB, bo jak żeby inaczej. Innych oczywiście nie wolno. To od czego zaczynamy? Zaczynamy rzecz jasna od skraszowania naszego suszu. Podobno powinno się go dawać po tej stronie młynka, więc tak też zrobimy, żeby było profesjonal. I co? I mielimy. Pokażę wam dzisiaj, jak skręcić jointa, a nie jak skręcić go poprawnie. Należę do osób, które mają dwie lewe ręce i to jedyna czynność manualna, którą potrafię wykonać. Szlifowałem ją przez kilka lat. Skręcimy takiego babola. Dobra, od czego zaczynamy? Robimy filterek. Jak robimy filterek? Pokażę wam, jak robimy filterek. Musimy go zgiąć w taką emeczkę i robimy emeczkę. Robiłem ją krzywo trochę, ale to nic. Mamy emeczkę, zwijamy go. Zapytasz, czemu emeczkę? No bo jest M, M, nie? Jak Medicanna. No, dobra. Jest kozak. Bierzemy bleteczkę. Okej. I sypiemy nasz susik. Susik CBDB. Nie przejmujcie się tym, co wpadnie wam poza tackę albo pod stół. Musimy go teraz zbić. Robimy to tak. Nie wiem, jak to ująć, ale musimy to pozwijać, żeby nam się tu wszystko fajnie zbiło. Okej. Łapiemy go tu. Wszystko zostaje na mych rękach. Ślinimy bleteczkę, zawijamy. I mamy to. Mordeczki. I cyk. I nasz joincik jest skręcony. A to, co mi spadło na ziemię i wszędzie indziej, to za tych, co nie mogą. Próbujcie w domu, oczywiście z legalnym suszem i oczywiście z Medicanny, bo skąd żeby indziej, nie? Wielkie pozdro, kręcił dla was jointa Esceh. I kozak, zaraz pójdę go zajarać.